Hejka kochani, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić ekologiczną kartkę na dzień babci. Więc chyba możemy zaczynać. Więc najpierw bierzemy jakąś starą kartkę i ją tak jakby odkrojamy. Zaraz Wam pokażę jak. Na mniej więcej takie kawałeczki dajemy tutaj i zalewamy to wodą. Po dodaniu wody zagniatamy to. Zaraz Wam pokażę, jak, na jaką masę. Tu jeszcze dorobiłam trochę i teraz zagniatam i Wam zaraz pokażę, na jaką masę. Polecam to wyrobić na taką właśnie masę, a potem jeszcze dodać trochę wody i to Wam się jakby zmniejszy. A następnie zaraz Wam pokażę, co zrobić. Więc ja przygotowałam sobie taką foremkę i teraz to przekładamy tu. Jak widzicie, jest ona za duża, więc przekładamy ją z powrotem tu i tu po prostu damy. Przełożyłam i stwierdziłam, że zrobię taką małą, ale większą warstwę jakby ma. I ogólnie teraz ją odkładam. Ja ją na przykład odkładam do kuchni na kaloryfer. I tutaj zostaje tak na jeden dzień, więc możecie jeszcze, jak się zrobi, tu coś napisać i w ogóle, więc powodzenia, pa!